Dzięki.
Ej, ludzie, to genialne było, lecz tę choreografię można lepiej zrobić. Jasna rzecz, słuchajcie rad Ramiro, on zawsze rację ma. Gdy chcecie zajść daleko, to przydaje się ja. A, a.
Całkiem nieźle.
<laughs> Matteo, jestem ci za to ogromnie wdzięczna.
Hmm.
Ale dobrze wiesz, że nie przekonam reszty.
Spokojnie. To ja zajmę się przekonaniem całej grupy.
Ale dasz radę?
Tak, jasne. Hej, zapomniałeś, że rozmawiasz z królem Pawiem?
Aj, no tak, to prawda.
Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych.
Nie wierzę. <laughs> W takim razie liczę na ciebie.
To chciałem usłyszeć.
Chodźcie tutaj. E, może zaczniemy już powoli układać wspólną choreografię, a jak dołączą pozostali członkowie grupy, to najwyżej będziemy ją modyfikować o ich pomysły.
Tak.
Co wy na to?
Jasne, jestem za. Tak, znaczy my.
Znaczy my.
<laughs>
<laughs>
Tak, wspaniale.
Spoko. Widzimy się później, okej?
Tak, dzięki.
Nie ma sprawy.
Zaczynamy!